Przy produkcji oraz różnego typu naprawach stosujemy bardzo często połączenia gwintowe wykonane ręcznie. Do gwintowania ręcznego otworów używamy narzędzi zwanych gwintownikami. Ich wymiary określają polskie normy. Przy nacinaniu ręcznym gwintów wewnętrznych o skoku normalnym stosujemy komplet składający się z trzech gwintowników. Przed przystąpieniem do właściwego gwintowania należy dokładnie zapoznać się z dokumentacją techniczną, szczególnie zaś z rysunkiem obrabianego przedmiotu. Po uprzednim wytrasowaniu punktujemy na powierzchni przedmiotu miejsce osi wierconego otworu. Obrabiany przedmiot mocujemy w imadle. Z tablic dobieramy odpowiednią średnicę wiertła w zależności od wymiaru gwintu, który mamy wykonać. Średnicę wiertła należy sprawdzić przed zamocowaniem w uchwycie wiertarki. Po dokładnym zamocowaniu wiertła przystępujemy do wiercenia otworu. Aby ułatwić rozpoczęcie gwintowania, załamujemy krawędzie wykonanego otworu. Do nacinania gwintu przystępujemy po sprawdzeniu średnicy wykonanego otworu. Przy wykonaniu ręcznym gwintów o małych średnicach najczęściej stosujemy pokrętki stałe. Wybieramy z kompletu gwintownik numer 1, tzw. zdzierak. Lekko go smarujemy olejem i stożkową częścią wkładamy w otwór. Na część chwytową gwintownika nakładamy pokrętkę. Wywierając lekki poosiowy nacisk na narzędzie, obracamy nim aż do momentu, gdy wyczujemy opór. Zdejmujemy pokrętkę i przy pomocy kątownika sprawdzamy prostopadłość gwintownika do powierzchni przedmiotu. Przed rozpoczęciem dalszego gwintowania smarujemy ostrze narzędzia. Staramy się prowadzić gwintownik dokładnie w osi gwintowanego otworu. Po jednym pełnym obrocie cofamy go o około ćwierć obrotu w celu złamania wióra. Po dokonaniu kilku obrotów gwintownika jeszcze raz sprawdzamy jego prostopadłość. Gwintowanie prowadzimy aż do momentu, kiedy cała część stożkowa gwintownika przejdzie na drugą stronę obrabianego otworu.
Wykręcamy gwintownik numer 1 z otworu i odkładamy go. Przedmuchujemy obrabiany otwór, aby pozbyć się pozostałych w nim wiórów. Gwintownik numer 2 po uprzednim naolejeniu wkręcamy ręką aż do oporu. Wykonujemy kilka obrotów i, podobnie jak w poprzednim przypadku, sprawdzamy prostopadłość narzędzia. Gwintowanie prowadzimy do momentu przejścia przez otwór części stożkowej gwintownika. Gwintowanie wykańczające przeprowadza się analogicznie jak w poprzednich przypadkach, z tą tylko różnicą, że nie sprawdzamy już prostopadłości narzędzia. Kontrolę nagwintowanego otworu przeprowadzamy przy pomocy sprawdzianu. Do gwintowników o większej średnicy często stosuje się pokrętki nastawne, które mają jedną szczękę ruchomą. Proces nacinania gwintów w różnych materiałach w zasadzie nie różni się od siebie. Używamy tylko różnych środków smarujących. Przy gwintowaniu elementów stalowych stosujemy olej roślinny, w przypadku miedzi terpentynę, a przy żeliwie najczęściej przeprowadzamy gwintowanie na sucho. W przypadku nacinania gwintów w otworach nieprzelotowych wiercony otwór musi być głębszy od wymaganej długości gwintu, ażeby mogła pomieścić się w nim stożkowa część gwintownika. W trakcie gwintowania otworów nieprzelotowych trzeba wielokrotnie przedmuchiwać otwór, szczególnie przy gwintowaniu elementów żeliwnych.
Przy nacinaniu gwintów zewnętrznych stosujemy narzynki i odpowiednie oprawki. Przed gwintowaniem wykonujemy na trzpieniu załamanie krawędzi, aby ułatwić rozpoczęcie gwintowania. Średnica pręta musi być równa wymiarowi nacinanego gwintu. Gwintowany trzpień należy zamocować prostopadle w imadle ślusarskim. Jego prostopadłość sprawdzamy przy pomocy kątownika. Odpowiednią narzynkę zamocowujemy w oprawce. Wymiary narzynek określają polskie normy. Narzynkę nakładamy na trzpień i wywierając lekki poosiowy nacisk na narzędzie wykonujemy kilka obrotów aż do momentu wyraźnego oporu. Prawidłowość ustawienia narzędzia sprawdzamy przy pomocy kątownika. Po posmarowaniu krawędzi skrawających narzynki przystępujemy do nacinania gwintu. Podobnie jak w przypadku gwintów wewnętrznych, po wykonaniu pełnego obrotu wykonujemy ćwierć obrotu w przeciwnym kierunku w celu załamania wiórów. Przy pomocy suwmiarki przeprowadzamy orientacyjny pomiar długości nagwintowanej części trzpienia. Po wyjęciu trzpienia z imadła usuwamy wióry z naciętego gwintu. Kontrolę naciętego gwintu przeprowadzamy przy pomocy sprawdzianów. Ręczne nacinanie gwintów zewnętrznych ułatwiają i przyspieszają oprawki z prowadzeniem. Dokładnie określamy długość trzpienia wystającego nad szczęki imadła. Część prowadząca oprawki o średnicy otworu równej średnicy gwintowanego pręta zapewnia nam prawidłowe położenie narzynki względem przedmiotu.
Czoło części prowadzącej oprawki spełnia rolę zderzaka. Dochodząc do szczęk i madła, sygnalizuje nam osiągnięcie odpowiedniej długości gwintu.